Wszystko wydawało się takie proste. Wiosenne powietrze pachniało świeżością, młodymi liśćmi, rozgrzanym słońcem asfaltem. Wieczory ciągnęły się w nieskończoność, pełne śmiechu, cichych rozmów i marzeń. Anna uwielbiała spacerować po parku z Wiktorem, trzymając się jego ciepłej dłoni, czując, jak ich kroki stają się zsynchronizowane. Łapała pełne podziwu spojrzenia kolegów z klasy, gdy przychodził po nią po lekcjach. Wiktor był wysoki, wysportowany, pewny siebie. Wydawał się dokładnie wiedzieć, czego chce od życia, a Anna wierzyła, że on chce jej. Spotykali się przez prawie 2 lata. W tym czasie rozwinął się rytuał, po szkole, park, ławka nad stawem, rozmowy o przyszłości. Wiktor marzył o wyjeździe do Moskwy, dostaniu się na prestiżowy uniwersytet, zostaniu kimś ważnym. Anna słuchała, przytakiwała, ale nie spieszyło jej się do wybiegania myślami daleko w przyszłość. Lubiła ich prowincjonalne życie, stare uliczki, przytulną ciszę małego miasteczka. Wyobrażała ich sobie razem, w małym, ale jasnym mieszkaniu, gdzie rano pachniało kawą, a wieczorami słychać było śmiech. Po ukończeniu studiów wieczór wydawał się szczególnie jasny. Muzyka, wytworne suknie, iskry świateł bengalskich na ciemnym niebie. Wiktor zakręcił nią w tańcu, przyciągając ją do siebie i szepnął jej do ucha, że ją kocha. Anna roześmiała się, przytulając się do jego piersi, nieświadoma, że był to ich ostatni taniec. Następnego dnia zmienił się. Jego spojrzenie stało się odległe, a słowa powściągliwe. Wiadomości przychodziły rzadziej, rozmowy trwały krócej. Kiedy się widywali, mówił więcej o sobie niż o nich, o nadchodzącej przeprowadzce, o nowych możliwościach. Anna poczuła, że coś się z niej ulatnia. To było jak trzymanie wody w dłoniach, im mocniej ściskasz palce, tym szybciej wszystko się wymyka. Próbowała odzyskać dawną lekkość, mówiła o planach na lato, proponowała wyjazd nad rzekę, ale Wiktor tylko odmachiwał, zobaczymy, później to ustalimy. I wtedy nadszedł ten dzień. Znów znaleźli się w parku, na tej samej ścieżce, którą zawsze chodzili. Ale tym razem Wiktor zachował dystans. Zatrzymał się, spojrzał na nią i odetchnął. Musimy porozmawiać. Dreszcz przebiegł jej po kręgosłupie. Czy coś się stało? Odwrócił wzrok, jakby patrzył na kamyki pod stopami. Widzisz, mam plany. Chcę dostać się na studia, zrobić karierę. A te związki, zawahał się, jakby szukał łagodniejszego słowa. One tylko przeszkadzają. Anna ścisnęła się w środku. Myślałem, że sobie z tym poradzimy. Przepraszam.
Ale myślałem, że tak będzie najlepiej. W głowie jej szumiało. Zdawał się mówić coś jeszcze, wyjaśniać, ale słowa zlewały się w biały szum. Wiktor nie trzymał już jej za rękę. Po prostu odwrócił się i odszedł, nawet nie oglądając się za siebie. Anna stała bez ruchu. Jej świat, pełen marzeń, nagle się zawalił. Tej nocy nie spała. Leżała w ciemnym pokoju, słuchając tykania zegara. Głupio czekała, aż telefon zawibruje, aż Wiktor zmieni zdanie. Nie zmienił. Następne kilka dni było jak jeden niekończący się koszmar. Świat stracił kolory. Znajomi pokiwali ze współczuciem głowami, ktoś powiedział, poznasz kogoś innego, ktoś zaproponował dobrą zabawę. Ale Anna nie chciała z nikim rozmawiać. Była zdruzgotana. Po tygodniu po raz pierwszy pomyślała, że bez niej byłoby łatwiej. Po prostu zniknąć, rozpłynąć się w tej szarej nudy. Stała na moście, patrząc w dół na ciemną wodę. Wiatr chłodził jej twarz, a włosy przyklejały się do wilgotnych policzków. Jej serce biło powoli, jakby już wcześniej pożegnało się z tym światem. Ciepła dłoń spoczęła na jej ramieniu. Nie rób tego. Anna odwróciła się gwałtownie. 40-letni mężczyzna patrzył na nią z niepokojem. Jesteś młoda. Wszystko przed tobą. Nie powinnaś. Nie odpowiedziała. Po prostu się odsunęła. Mężczyzna nie zadawał pytań. Po prostu stał tam, aż drżenie jej rąk ustąpiło. Potem odszedł, zostawiając ją w bezruchu. Anna wróciła do domu. Nie wiedziała, co robić dalej. Życie wydawało się puste, niepotrzebne. 2 tygodnie później zdała sobie sprawę, że jest w ciąży. Dwa paski na teście, tak wyraźne, jakby wycięte ostrzem, nie pozostawiały wątpliwości. Anna wpatrywała się w nie, nie mogąc w to uwierzyć. W jej głowie nie było paniki, ani nawet jasnych myśli, tylko ogłuszająca, wywierająca presję cisza. Ponownie przeczytała instrukcję, jakby w nadziei, że to pomyłka, że możliwy jest inny wynik. Ale w głębi duszy wiedziała już wszystko. Ciąża. Jej ręce zdradziecko drżały. Anna zacisnęła je w pięści, ale słabość nie ustępowała. Miała wrażenie, jakby ktoś wyrwał jej ziemię spod nóg. Jeszcze wczoraj życie było bezsensowną pustką, a teraz? Teraz ta pustka została wypełniona czymś nowym, czymś strasznym.
Próbowała zastanowić się, co robić dalej, ale jej myśli rozprzestrzeniały się jak błyskawica. Co opowiedzą jej rodzice? Co opowiedziałby Wiktor? Wiktor. Anna zamknęła oczy, przypominając sobie jego twarz. Nawet się nie obejrzał, kiedy wychodził. Teraz wiedziała, że nie będzie go w pobliżu. Nigdy. Jej ojciec zawsze był surowy. Nieokrutny, ale zimny, jakby wykuty z kamienia. Wszystkie decyzje w ich rodzinie były podejmowane jasno i bez sprzeciwu. Matka była inna, ale nie słabsza. Anna dorastała w domu, w którym nie wybaczano błędów. Długo chodziła po pokoju, przyciskając test do dłoni. Czuła się jak więzień we własnym domu. Wyszła późno na kolację. Jej rodzice siedzieli już przy stole, dyskutując o czymś nieistotnym. Anna stanęła w drzwiach, czując, jak w jej piersi rośnie guzek. Musi powiedzieć. Musi, albo zniszczy samą siebie. Mówiła cicho, ale słowa przeszywały powietrze jak ostrze. Przerwa była krótka, ale ciężka jak uderzenie. Pierwsza odezwała się matka. Jej głos drżał, nie z powodu łez, ale wściekłości. Ojciec milczał, patrząc na córkę, jakby widział ją po raz pierwszy. Potem zaczęły się krzyki. Nie pytali, jak się czuje, nie próbowali zrozumieć. Nie było żadnych pytań, tylko oskarżenia. Jak ona mogła? Jak śmiała zhańbić rodzinę? Rozmawiali o sąsiadach, znajomych, o tym, co ludzie powiedzą, ale nie o niej. Anna stała z palcami wczepionymi w krawędź stołu i milczała. To się nie wydarzy w naszym domu. Jej matka powiedziała to płasko, bez histerii. Jak zdanie. Ojciec skinął głową. Anna zdała sobie sprawę, że dano jej wybór. Oczywiście nie dla niej. Dla niej samej. Próbowała wyjaśnić, że sobie poradzi, że weźmie na siebie odpowiedzialność. Powiedziała, że znajdzie pracę, że nie prosi ich o pomoc. Gdziekolwiek, byle nie tutaj. Jej matka odwróciła się, jakby już osiągnęła swój cel. Drzwi zamknęły się za nią z hukiem. W rękach trzymała małą walizkę, pospiesznie spakowaną. Noc paczniała wilgocią i dymem z odległego ogniska. Wiatr wkradł się pod jej kurtkę, wywołując dreszcze. Anna stała na werandzie, wpatrując się w ciemność. Wszystko w środku było puste, ale nie ze strachu. Już wcześniej doświadczyła strachu. Próbowała sobie przypomnieć, kiedy ostatni raz czuła się bezpiecznie.
Dzieciństwo. Babcia. Anna wkroczyła w noc, nie oglądając się za siebie. Droga była długa. Miasto, w którym mieszkała jej babcia, było daleko, ale to była jedyna droga. Anna jechała autobusem, trzęsąc się z zimna, ściskając w palcach podarty bilet. Nikt nie zwracał na nią uwagi. Pasażerowie drzemali, niektórzy patrzyli w swoje telefony, inni cicho rozmawiali. Czuła się niewidzialna. Kiedy autobus się zatrzymał, wysiadła pierwsza. Było ciemno. Dom jej babci stał na skraju dzielnicy, stary, z łuszczącą się farbą na okiennicach, ale zawsze ciepły. Anna weszła po schodach i zapukała. Drzwi otworzyły się niemal natychmiast. Margarita Siemionowna wyglądała tak samo, jak we wspomnieniach z dzieciństwa, szczupła, wyprostowana, o jasnych, życzliwych oczach. O nic nie pytała. Po prostu odsunęła się, pozwalając Annie wejść. Po raz pierwszy od dawna Anna poczuła się jak w domu. W małym domku babci było ciepło. Ciepło to pochodziło nie tylko ze starej kuchenki trzaskającej w kącie, ale także z samej atmosfery, z zapachu świeżego chleba, z miarowego stukania szprych w dłoniach Margarity Siemionowny, z miękkiego światła lampy stołowej, z wełnianego warkocza, którym babcia przykryła Annę pierwszej nocy. Po długiej podróży zmęczenie przyszło falami, okrywając jej głowę. Anna zasnęła natychmiast, jakby jej świadomość wyłączyła się, by chronić ją przed wszystkim, co się działo. Obudziła się późnym rankiem. Przez zasłony prześwitywało światło, a w pokoju pachniało owsianką i miodem. Margarita Siemionowna nie spała już od dłuższego czasu. Nie obudziła Anny, nie zadawała pytań, nie wtrącała się. Po prostu postawiła przed nią talerz i spojrzała na nią w sposób, który dawał do zrozumienia, że nikt nie będzie jej tu osądzał. Dom był stary, ale przytulny. Anna pamiętała go z dzieciństwa, kiedy przyjeżdżała tu na lato, ciemne drewniane belki pod sufitem, stary kredens z porcelanowymi filiżankami, wyschnięty dywan w salonie, którego babcia nie pozwoliła jej wymienić. Wszystko było takie samo jak wtedy, tylko teraz wydawało się jedynym miejscem, w którym mogła swobodnie oddychać. Przez kilka dni po prostu dochodziła do siebie. Sen, jedzenie, powolne spacery zaśnieżonymi ulicami. Świat wokół niej jakby zwolnił. Czasami wydawało się, że wszystko, co się dzieje, to tylko zły sen, że jeszcze trochę i obudzi się w swoim pokoju, a za oknem znów będzie jej dawne życie. Ale potem nadeszła rzeczywistość. Anna wiedziała, że wkrótce będzie musiała powiedzieć o wszystkim babci. To wisiało nad nią jak wielki ciężar, naciskając mocniej każdego dnia.
Kiedy pewnego wieczoru podjęła decyzję, nie była zaskoczona. Margarita Siemionowna tylko westchnęła i w milczeniu wzięła ją za rękę. Anna spodziewała się wyrzutów, moralizowania, pytań, jak mogłaś? Dlaczego nie pomyślałaś? Ale babcia milczała, tylko mocniej ścisnęła jej dłoń. Poradzimy sobie. I naprawdę zrobiła wszystko, by pomóc. Od tego dnia życie Anny nabrało rytmu. Rano obowiązki domowe, potem spacery po targu, gdzie babcia kupowała jedzenie, zamieniając kilka słów z każdym sprzedawcą. Anna zauważyła, jak uważnie ludzie na nią patrzą, jak szepczą, gdy przechodzą obok. Małe miasteczko szybko podchwyciło wieści, a ona czuła się nieswojo z tymi spojrzeniami. Ale Margarita Siemionowna nigdy nie zareagowała. Szła z wyprostowanymi ramionami, ignorując ukośne spojrzenia. Anna nauczyła się od niej tego spokoju. Z czasem strach przed przyszłością zastąpiło zmęczenie, a potem dziwna, niemal mechaniczna akceptacja. Pozostało tylko czekać. Czytała książki, chodziła na długie spacery zaśnieżonymi ulicami, obserwowała bawiące się w śniegu dzieci i myślała o tym, jakie będzie jej dziecko. Ale nawet mimo zachęty babci, wciąż zdarzały się noce, kiedy niepokój uderzał z nową siłą. Czasami leżała bezsennie, słuchając trzasku kuchenki, czując, jak coś w jej piersi skręca się w ciasny węzeł. W ciemności łatwiej było przypomnieć sobie słowa matki, spojrzenie ojca, twarz Wiktory, która coraz bardziej zacierała się w jej pamięci. Myślała o tym, czego nigdy się nie dowie. Nigdy nie zobaczy ich dziecka. Przez chwilę Anna przyłapała się na myśli, że to nawet dobrze. Mogłaby sobie z tym poradzić. Czas mijał. Wraz z pierwszymi ciepłymi dniami przyszła świadomość, że wkrótce wszystko się zmieni. Babcia zaczęła się przygotowywać, wyjmowała z kufra stare, ale czyste ubranka niemowlęce, starannie je przeglądając. Czasami mówiła, że wszystko będzie dobrze, a Anna starała się w to wierzyć. Pewnego dnia, gdy wróciły z targu, do domu przyszła sąsiadka. Kobieta po 40, o twardym spojrzeniu i wyrazie twarzy, który nie wróżył nic dobrego. Margarito Siemionowna, musimy porozmawiać. Anna zamarła, ale babcia zachowała spokój. Sąsiadka obejrzała ją od stóp do głów, krzyżując ręce na piersi. Rozumie pani, my tu nie jesteśmy miastem. Plotki szybko się rozchodzą. Ludzie mówią, że no, wie pani. Młoda dziewczyna, sama. Kto jest ojcem? Margarita Siemionowna spojrzała jej prosto w oczy. Moja córka. Moja krew. To wystarczy. Kobieta zmarszczyła brwi, chciała coś powiedzieć, ale zmieniła zdanie.
Stała przez chwilę, a potem, mamrocząc coś niesłyszalnie, wyszła. Anna wpatrywała się w plecy babci, czując, jak ściska jej się gardło. Nie odezwała się ani słowem, tylko znów wzięła ją za rękę. Kiedy zaczęły się skurcze, Anna zdała sobie sprawę, że to nieuniknione. Została przewieziona do małego szpitala położniczego, gdzie lekarze podeszli do niej z powściągliwością, ale bez zbyt wielu pytań. Jej babcia była przy niej przez cały czas. Trzymała ją za rękę, pocieszała, gdy ból stawał się nie do zniesienia. W końcu wszystko się skończyło. Na jej klatce piersiowej położono maleńką, ciepłą istotkę, pachnącą czymś zupełnie nowym i nieporównywalnym. Anna spojrzała na swojego synka. Taki mały. Taki prawdziwy. Delikatnie dotknęła jego policzka i zdała sobie sprawę, że po raz pierwszy od dawna nie czuje strachu. On był jej. I teraz nic innego się nie liczyło. Życie nabrało nowego znaczenia. Mały Artem wypełnił dom swoim oddechem, cichym pojękiwaniem przez sen, krótkim płaczem głodnego niemowlęcia, a później dziecięcym śmiechem, niezdarnymi krokami i niekończącymi się pytaniami. Anna nie była już samotna. Każdy poranek zaczynał się od jego chętnych rączek zaciskających się na jej palcach, jego miękkich, ciepłych ust przyciskających się do jej policzka. Był wszystkim, jej światem, jej strachem, jej radością. Ale wraz z nim pojawiły się nowe wyzwania. Lata mijały, ale ślady przeszłości nigdy nie zniknęły. Były ukryte w najdrobniejszych rzeczach, w spojrzeniach innych ludzi, w przypadkowych zdaniach, w rzadkich listach, które Anna znajdowała w skrzynce pocztowej i bez czytania zaciskała w pięści. Sąsiedzi, nawet ci, którzy na początku szeptali za jej plecami, w końcu się przyzwyczaili. W ich oczach nie była już tą dziewczyną z błędem, ale po prostu matką, która wychowała syna. Ludzie zapominają, jeśli dać im czas. Ale dzieci, one nie zapominają. Artem dorastał jako dociekliwy, ciekawski chłopiec. Patrzył na świat szeroko otwartymi oczami, zauważał wszystkie drobiazgi, dostrzegał to, czego dorośli nie widzieli. Wcześnie zadawał pytania, ale na początku były one proste, niewinne: dlaczego niebo jest niebieskie? Gdzie słońce chowa się w nocy? Dlaczego chmury poruszają się tak wolno? Anna odpowiadała na nie najlepiej, jak potrafiła. Ale potem pojawiły się inne pytania. Nauczycielka w przedszkolu mówiła o rodzinach, a Artem przyniósł do domu rysunek swojej babci, matki i siebie.
A w rogu, niepewną ręką, na bas grał tata? Anna długo wpatrywała się w rysunek. Co mogła mu powiedzieć? Dorastał bez większych wyjaśnień, ale z wewnętrzną świadomością, że czegoś brakuje w ich rodzinie. Nigdy nie pytał o to wprost, ale czasami, gdy szedł ulicą i widział innych chłopców trzymających się za ręce ze swoimi ojcami, jego spojrzenie stawało się zamyślone. Artem dorasta. W szkole nazywają go mądrym, rozważnym. Uwielbia czytać, siedzi długie godziny nad książkami, robi notatki w małym zeszycie, który wszędzie nosi ze sobą. Interesuje się sztuką, przyrodą, historią. Ale pewnego dnia jego zainteresowanie sięga przeszłości. Przynosi z biblioteki książkę o genealogii, studiuje ją uważnie, a potem całymi dniami ogląda stare fotografie w albumie swojej babci. Jego pytania stają się coraz bardziej złożone i natarczywe. Pyta o swojego dziadka. Pyta, dlaczego nie ma ojca. Anna czuje, jak coś w środku się zaciska. Nigdy nie przygotowała się na tę rozmowę. Myślała, że będzie miała więcej czasu. Ale dzieci dorastają szybciej, niż się wydaje. Babcia, jak zawsze, znajduje właściwe słowa. Nie mówi o zdradzie. Nie mówi o bólu. Mówi o strachu. O tym, że czasami dorośli popełniają błędy. O tym, że najważniejsza nie jest krew, ale miłość. Artem milczy. Słucha. W jego oczach pojawiają się nowe odcienie. Zrozumienie. I coś jeszcze. Coś, co prędzej czy później doprowadzi go do nowych pytań. Anna to wie. I boi się dnia, w którym zapyta, czy chciałabyś go z powrotem? Czas płynął i płynął. Życie Anny w końcu stało się stabilne, choć niepewne. Artem dorastał, stawał się coraz bardziej samodzielny, a z każdym rokiem jego ciekawość tylko rosła. Lubił rysować, godzinami przesiadywał przy stole, kreśląc cienkie linie, mieszając kolory, eksperymentując z cieniami. W jego rysunkach było coś wyjątkowego, coś, czego Anna nie potrafiła wyjaśnić, ale czuła to w trzewiach. Jego babcia mówiła z uśmiechem, że chłopiec ma dar, a Anna była z niego po prostu dumna, chociaż wiedziała, że prędzej czy później ten talent doprowadzi go do nowych odkryć. Pewnego dnia w ich małym miasteczku pojawiła się nowa kawiarnia. Jej właściciel, młody przedsiębiorca o imieniu Andrew, szybko przyciągnął uwagę mieszkańców. Był pełen energii, zawsze z otwartym uśmiechem, wiedział, jak sprawić, by ludzie czuli się swobodnie. Anna po raz pierwszy spotkała go na targu, jej babcia wysłała ją po świeże pieczywo, a w sklepie natknęła się na tego człowieka, który bez zbędnych ceregieli postawił jej kolejkę. Potem spotkali się ponownie. Przypadkowe spotkania na ulicy, krótkie rozmowy.
Interesował się życiem w mieście, pytał o lokalne tradycje, zaproponował zorganizowanie wystawy plastycznej dla utalentowanych dzieci. Kiedy dowiedział się, że Artem lubi rysować, jego entuzjazm tylko wzrósł. Kilka dni później poszedł do ich domu, aby umówić się z babcią na zakup wypieków do swojej kawiarni. Wtedy zobaczył rysunki Artema. Twój syn to zrobił? Zastanawiał się, patrząc na jeden z krajobrazów. Anna skinęła głową. Artem był zakłopotany, ale było oczywiste, że był poruszony uwagą poświęconą jego pracy. Andrzej studiował rysunki przez długi czas, a następnie zaproponował, że wystawi je w kawiarni. Stało się to małym, ale ważnym wydarzeniem. Po raz pierwszy Artem poczuł, że jego hobby może być czymś więcej. Anna nie mogła nie zauważyć, że Andrzej był szczerze zainteresowany nie tylko chłopcem, ale także sobą. To było dziwne uczucie. Po raz pierwszy od lat ktoś okazywał jej uwagę. Ale od dawna nie ufała ludziom, zwłaszcza mężczyznom. Nie spieszyła się, by się otworzyć, choć w głębi duszy czuła, że Andrzej różni się od tych, których znała wcześniej. Życie toczyło się jak zwykle. Dom był cichy i spokojny. Aż do wieczora. Rozległo się pukanie do drzwi. Anna nie spodziewała się gości. Wstała z kanapy, wytarła ręce w fartuch i wyjrzała przez okno. Na ganku stało dwóch mężczyzn. Jej rodzice. Jej serce ścisnęło się na chwilę, ale nie ze strachu, z zaskoczenia. Minęły lata, odkąd wyrzucili ją z domu, ale teraz stali przed drzwiami, jakby nic się nie stało. Babcia otworzyła je. Wejdźcie, jeśli przyszliście w dobrej wierze, powiedziała krótko. W domu panowała napięta cisza. Rodzice Anny nie wyglądali na sędziwych, ale raczej na obcych. Ich spojrzenia błądziły po pokoju, zerkając na meble, jakby oceniali, jak dobrze im się powodzi. Pomyśleliśmy, że przyjdziemy do ciebie, powiedziała w końcu matka, poprawiając kołnierzyk. W końcu z biegiem lat nadszedł czas na ponowne nawiązanie kontaktu. Anna słuchała w milczeniu. Rozmawiali o tym, jak ciężko było im przez cały ten czas. Jak byli oceniani, jak martwili się o jej los. Ich słowa brzmiały gładko, bez emocji, jak wyuczony tekst. Ale nie było w nich skruchy ani miłości. Artem stał z boku, słuchając. I nagle przemówił. Gdzie byłeś, kiedy mama była sama? Pokój zamarł.
Rodzice Anny spojrzeli na siebie. Chcieliśmy, żeby była sama, mruknęła matka. Artem zmarszczył brwi. Moją rodziną jest mama i babcia. Zawsze się mną opiekowały. A ty przyjechałeś, bo nagle się znudziłeś? Anna poczuła, że coś w środku ją ściska. Babcia delikatnie położyła jej rękę na ramieniu. Artem, idź do swojego pokoju. Kiedy chłopiec wyszedł, Margarita Siemionowna zwróciła się do syna i jego żony. Myślałam, że pewnego dnia znajdziesz w sobie odwagę, by przeprosić. Ale teraz widzę tylko wymówki. Ojciec chciał coś powiedzieć, ale babcia powstrzymała go gestem. Katie była dzieckiem. Odwróciłeś się od niej, bo tak było dla ciebie wygodniej. Martwiliśmy się, zaczęła matka, ale jej głos brzmiał na stłumiony. Martwilibyśmy się, gdybyśmy pomogli. Cisza. Rodzice wstali od stołu. Nie potrafili znaleźć słów na odpowiedź. Artem obserwował ich zza drzwi. Anna patrzyła, jak czerwone światła samochodu znikają w oddali. Nie czuła złości. Tylko pustkę. Czas nie stał w miejscu. Artem dorastał, jego rysunki stawały się coraz bardziej złożone i pewne. Dużo czytał, interesował się architekturą, opracowywał rysunki, nauczył się dostrzegać szczegóły, które dla innych wydawały się nieistotne. Anna widziała, jak rozjaśniają mu się oczy, gdy mówił o swoich marzeniach. Ukończenie studiów przez Artema było wydarzeniem dla całej rodziny. Był gotowy zrobić krok w dorosłość, a ta chwila znaczyła dla niego znacznie więcej niż tylko ukończenie szkoły. Margarita Siemionowna nalegała, aby cała trójka udała się na uroczystość razem. Artem z dumą założył garnitur, który wybrali jako rodzina, a nawet pozwolił Annie poprawić mu krawat, chociaż zwykle nienawidził tego dotyku. W sali było głośno, nauczyciele wygłaszali przemówienia, koledzy z klasy rozmawiali, wspominając najlepsze chwile ze szkolnego życia. Anna i jej babcia siedziały z boku, obserwując Artema. Otrzymał świadectwo z wyróżnieniem za osiągnięcia w nauce, dyrektor wymienił jego nazwisko w przemówieniu. Był zadowolony, szczęśliwy, a w jego oczach błyszczała wiara w przyszłość. Ale wśród gości Anna dostrzegła znajomą sylwetkę. Ojca. Aleksiej stał w kącie, trzymając się tak, jakby nie był pewien, czy ma prawo tu być. Kiedy ich spojrzenia się spotkały, skinął krótko głową, a potem, wahając się, zrobił krok do przodu. Anna spięła się wewnętrznie. Mówił cicho, jakby bał się, że jego głos za zbyt ostro w tym świątecznym hałasie. Powiedział, że mu przykro. Że zrozumiał swój błąd. Że nie powinien był ich zostawiać. Anna słuchała, ale nic w niej nie drżało. Czas, który spędził na wątpliwościach, minął.
Spojrzał na nią, potem na babcię, potem na Artema, który zdawał się jeszcze nie zauważać jego obecności. Powiedział, że nie chce niczego żądać. Chciał tylko wiedzieć, że mają się dobrze. Margarita Siemionowna milczała, pozwalając córce podjąć decyzję. Anna spojrzała na Artema. Stał obok przyjaciół, śmiał się, mówił coś namiętnie, gestykulował swobodnie. Był szczęśliwy. Aleksiej był tylko człowiekiem z przeszłości. Przytaknęła. Powiedziała, że wszystko w porządku. A potem odwróciła się i odeszła, nie czekając na odpowiedź. Teraz jej rodzina była tymi, którzy zawsze byli przy niej. Drodzy słuchacze, dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Subskrybujcie kanał, umieszczajcie polubienia i piszcie, jak podoba wam się ta historia. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów i do zobaczenia wkrótce.